Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Aron BlooTV, a to jest w tym dzisiejszym odcinku pokażę wam figurkę Boba Fetta. Jest to unboxing figurki Boby Fetta do Disney Infinity 3.0. Na początek już chciałbym powiedzieć, że bardzo, bardzo długo czekałem na tą figurkę. Jest to jedna z najlepszych figurek w ogóle do Disney Infinity 3.0. I była ona dostępna, bo to był czasowy ekskluzyw i był on dostępny do kupienia wyłącznie z edycją taką specjalną Disney Infinity 3.0, bodajże z PS4 razem, i to była bardzo droga edycja, więc ktoś, kto chciał dostać tą figurkę, to albo kupował ten drogi zestaw, albo musiał czekać pół roku, tak jak ja, na osobną jego figurkę. Ja go kupiłem w Empiku. Tutaj macie taki obrazek, prawda, jak on wygląda postawiony na portalu i w grze. Prawda, pasuje tylko do Disney Infinity 3.0. I tutaj macie jeszcze napis: sławny łowca nagród polujący na swą zwierzynę z karabinem blasterowym. Prawda, działa na placu zabaw i we wszystkich światach Gwiezdnych Wojen, tylko musicie znaleźć jego żeton postaci. Okej, to ja już nie będę przynudzał, otwórzmy figurkę, bo on już leży w mojej szafie od zeszłego chyba poniedziałku, czy coś takiego, bo nie miałem czasu nagrać jego unboxingu i musiał leżeć. Czekajcie chwilę, to tutaj jest jeszcze jego gwiezdna karta, którą możecie wpisać na stronie i wtedy macie sam plac zabaw taki w wersji na komputer i możecie nim grać. No i okej, tak wygląda nasza figurka. Trafił mi się bardzo dobry egzemplarz, bez żadnych zniszczeń. Tutaj na ramieniu ma znaczek Mandalorian, bo to nie jest znaczek Straży Śmierci, tylko to jest znaczek generalnie Mandalorian. Bardzo ma dużo detali, tu ma jakieś uszkodzenie chyba w hełmie, antenkę, karabin blasterowy. To jest praktycznie taki sam karabin jak chyba w Battlefroncie, tylko nie pamiętam, jak się nazywał jego model. Ma drugi taki sam naramiennik jak tu, tylko już bez znaczka, jakieś skórzane rękawice, nogi.
Oczywiście też plecak rakietowy i też kawałek takiej jakby, nie wiem, takiej pelerynki. Tylko tutaj nie było, tutaj nie ma tego jak było w Lego, to tam jeszcze był warkocz z włosów Łuki, jako takie trofeum. Ale tutaj tego nie ma. No i jeszcze jest czarna taka płytka. Stoi na czarnej, błyszczącej się płycie. Więc naprawdę bardzo fajnie się ta figurka prezentuje. I nie mogę się doczekać, kiedy zagram tą figurką w grze. I wam też zaprezentuję tą figurkę. No to okej. Jeszcze z takich spraw organizacyjnych to chciałem wam powiedzieć, że staram się nagrywać wszystko dla wszystkich, ale nie mam aż tyle czasu, więc teraz wrzuciłem ostatnio dwa odcinki z Disney Infinity 3.0, więc teraz w priorytetowej kolejności będzie LEGO Dimensions, a Disney Infinity 3.0 raczej tak jakoś w przyszłym tygodniu, może w piątek, coś takiego, bo ja jeszcze muszę nagrać, prawda, tą główną moją serię, czyli LEGO Avengers plus ten LEGO Dimensions, bo dawno nie było odcinka. Ale o fanach Disney Infinity 3.0 też pamiętam. Od razu mówię, żebyście już nie pytali, nagrywam LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy 28 czerwca. Jeszcze nagram zapowiedź. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie, prawda, pytać w komentarzach. No i okej. To by było na tyle. Jeżeli unboxing się wam podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, no i zapraszam do oglądania moich filmów z Disney Infinity 3.0, gdzie zobaczycie Boba Fetta w akcji. Cześć!